Co mówią banki na proponowane przez rząd zmiany w prawie dotyczącym spraw frankowych? I tu można by tą odpowiedź podzielić na dwie. Wszystkie rzeczy, które są na korzyść banków. O, to, tak zróbcie. Wszystkie rzeczy, które są na korzyść konsumentów. No, drodzy państwo, tak się nie robi. No i wejdźmy teraz w szczegóły. Pierwsza zmiana dotycząca uproszczenia postępowań i wydłużenia czasu na to, żeby bank mógł złożyć oświadczenie o potrąceniu. Banki mówią tak, tak. Dokładnie tak zrobić. To, żeby połączyć w ramach jednego postępowania, co oznacza, że banki za prowadzenie tych spraw będą płacić mniej swoim prawnikom. O, tak, proszę tak zrobić. Ale co banki na to, że rząd chce ograniczyć napływ spraw do drugiej instancji, czyli żeby wyroki pierwszej instancji miały klauzulę wykonalności. I tu Związek Banków Polskich w osobie prezesa tego związku wypowiada się jednoznacznie. To by ograniczało prawo do sądzenia w drugiej instancji, do obrony interesów w drugiej instancji. Tak zrobić nie możemy. Oczywiście parafrazując jego wypowiedź. Czyli widać, że jeżeli coś miałoby być na korzyść konsumentów, to sektor bankowy broni się, żeby takie zmiany czasem nie weszły i tu pewnie będą lobbować za tym, żeby takie zmiany nie przeszły.
Po więcej takich porad obserwuj mój profil.